Witajcie drodzy kochani widzowie, w kolejnym odcinku zagrajmy w Sonic trzy. Tak, po mojej troszeczkę długiej nieobecności zapraszam was na Hydrocity Akt drugi. E, tym razem już nie będzie pierdzielenia, bo tu już będzie tutaj poważny, poważna akcja. I mamy za zadanie oczywiście skończyć ten poziom, nie? I przejść do trzeciego. Ale jeszcze wszystko przed nami. Dobrze Tails, dobrze Sonic. Uderzamy na nasze miejsce przeznaczenia. E, słuchajcie, przez te e, dwa dni byłem troszeczkę najarany e, Game Boyem Advance. I szczerze wam przyznam, że na tej konsolce naprawdę spędziłem, spędziłem te godziny bardzo fajnie. Nieważne, że ekran, czy tam ekran, czy co innego. Nie, to nie o to chodzi. Po prostu jest tak jak chciałem właśnie. Żeby się nie nudzić. Ale niestety okazuje się, że <clears throat> że tego Dragon Balla The, Le The Legacy of Goku ja skończę już niedługo, bo już mam praktycznie koniec gry. Więc ta gra jest dla mnie za krótka. A to nie jest fajny sygnał, ale no... Przyznam wam, że gierka fajna jest, kurde. Jest fajna i... No ci, którzy lubią R P G, to ją polecam. Bo kiedyś to byłem zrażony do R P G, a jednak tutaj okazuje się, że R P G jest fajne. Zależy oczywiście, co się tam dzieje w tej grze, bo w większości grach R P G po prostu no są jakieś tam mistyczne tam rzeczy, których po prostu nie za bardzo lubię. Jakieś średniowieczne, wiecie o co mi biega. Ale dobra. Jest fajnie. Nadal mi polecać grę na Game Boya, na Xboxa, na inne platformy. Dobra, mi tutaj pokazujemy naszą siłę Mega Drive'a, gdyż jego obecnie teraz będziemy męczyli. Razem z Soniciem trzy i Streets of Rage. Dobra, dobra, tyle, że Streets of Rage mamy dużo do roboty. A to nie jest, to nie jest taka wcale krótka piłka. Trzeba będzie się namęczyć nieco. Szczególnie pod koniec poziomu. Znaczy pod koniec gry. Przepraszam. Pod koniec gry jest ciężko. Należy być hardcorem, żeby nie przegrać. Żeby nie stracić swoich upragnionych punktów. Tutaj mamy życie. Zobaczcie, tu też mamy takie coś, że tu wskakujemy sobie. I mamy taki sekrecik. Właściwie nie wiem, czy to jest sekrecik. Faktycznie to jest sekrecik, bo tutaj jeszcze nie byłem. Znaczy byłem, ale to tak... Co to kurde miało być? Dobra, dzięki, tutaj mam być. Tutaj mam Tails być, o cholera. Jak ja mam teraz się dostać tam?
Wdepłem w, powa- w poważną sytuację. No nawet... Aha, no rzeczywiście. No tak, to, to, to taki sekrecik był. Heh. A ja nie kumaty jestem. Dobra, i teraz tutaj właściwie mamy coś fajnego. Akcja koksy. Jesteśmy unbelievable, nieśmiertelni. Dobra. Ta spiralka jest fajna, o. Miau, miau, miau. Do góry! Ach, czekajcie. Cholera. Nie lubię tutaj, nie lubię tutaj momentu, jak y, nie mogę dojść do tamtej platformy ruszającej się. O właśnie, tutaj. Pstryk. Ja nie wiem, ile mam szmaragdów, będziecie musieli zobaczyć za chwilę. Jak ja tutaj <clears throat> pokonuję ostatnie special stage. I jeszcze raz. Jachu, kurde! Ach, kurde. Musiałem nie odskoczyć. Ej, co ja robię? Ojej. Wow, to idzie na mnie. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Bo chcę dostać taki fajny elektryczny, elektryczną osłonę chcę mieć. Może się przyda. Może, dobra, tylko teraz gdzie on jest? Powiedz tylko. Ach. Nieważne. Tutaj naprawdę trzeba uważać, bo patrzcie, tutaj jest taki myk. Tutaj uwaga na te kolce. Czasami, czasami nie wpadałem na te, te e, dziwne platformy. I po prostu straciłem fajną osłonę. O, patrzcie, i tutaj teraz będzie coś fajnego. Jak zwykle ten sam układ, co widzieliśmy już trzeci raz w tej grze. O. I tutaj, kochani, mamy na górze specjalny stage. Już nie wiem, który, ale prawdopodobnie szósty. Tak, szósty. Dobra. To ostatni będziemy mieli w Maple Zone. No dobra, trudno. Jakoś to się przejdzie, cholera, to jest tak długie. Ale spokojnie, hardcore tutaj się przyda. <laughs> Istny hardcore. O. Poza tym niedługo święta, więc no przygotujcie się na odjazdową mieszankę z Soniciem Wariatem, bo prawdopodobnie uda mi się wgrać od cholery odcinków. Więc zaglądajcie na mój kanał bardzo często, bo się przyda.
Bo coś może niespodziewanego przyjść. Proszę oczywiście dobrego niespodziewanego, nie, nie o to mi chodzi, że źle, nie? Nie o tym mowa. Dobra, już gra zaczyna nam się tutaj przyspieszać. Musimy dzielnie patrzeć na planszę. No i głównie co? No i ja mam za tydzień... Za tydzień, dobrze mówię? Tak, za tydzień. Za tydzień będę u mojego zioma, czyli ziomeksa trzy trzy jeden, albo inaczej długi trzy trzy jeden. Będę u niego na sylwka. Więc no... Może dam jakiś filmik z tego, ale wątpię, bo nie wezmę ze sobą kamery. No chyba że ziomek nagra, to może wtedy tak. Zobaczycie, jak my odwalamy tutaj jazdę na Wii, nie? Bo będziemy sobie grać na Wii. No i nie tylko, no właściwie jeszcze inne gry. Patrzcie, tutaj też można przeskakiwać, ale tu trzeba już mieć wyrobioną uwagę na to, kiedy skoczyć. Bo inaczej po prostu jest lipa, się wpada i trzeba od nowa robić poziom. O, jest. Dobra. No i dziękuję. Dziękuję bardzo za taki czerwony, fajny szmaragd. Dobra, taki różowaty. Truskawkowaty. Hm. Mhm. Dostaniemy prawdopodobnie podwójne życia. Albo i nie. Tutaj chyba nie. Tutaj prawie będzie nam brakowało do dwustu tysięcy. No, tak myślałem. Dobra, mamy continua. Fajnie, jeszcze jeden szmaragd i mamy już z głowy te specjalne levele. I <laughs> nie można się już bawić, tylko w Super Sonica. Czekajcie, co my tu możemy mieć? Aha, takie coś. Okej. Ach. Nie. Ty głupia... Ty głupi jeździku jeden, traktorze zasrany. Hm. Dobrze, Tails, zdążyłeś. Dobra, ruchy, bo już robię tutaj odcinek długo. A tak nie lubię robić długich odcinków, bo wiecie, jaki mam internet do, do bani. Siema, Knuckles. Wiem, chcę zrobić mi pułapkę. Tak się kiedyś dorwę. No dobra, bierzemy coś, tak bierzemy, bierzemy wodną osłonę. Bo naprawdę się nam przyda. A wiecie do jakiego celu? Zaraz zobaczycie. Tylko muszę się tam udać do góry, do góry. Ach, moment. <laughs> Ja tak nie chcę.
Niebieska kuleczka. Pierścienie. Ja zawsze jestem naiwny bra... na branie tych pierścieni. <laughs> Nie, ja im nie wierzę. <laughs> No dawać tą niebieską słonę, co to... O, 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 jest. Dobra. Dziękuję bardzo, Gro. Ach. Lubisz się ze mną przedrzeźniać, nie? Dobra. I teraz rozwalamy spokojnie Eggmana. Nie nabiorę się na to. You bitch. Okej, mamy już rozwalonego pierdzielca. Bum. <laughs> Patrzcie na Sonika, widzicie? On sobie drepta po nogach, a Tails... Ja, kurde, jestem hardcorem, nie ty, Sonic. <laughs> Tails się przyznał, że Sonika nie lubi. Nie no dobra, ja tu żartowałem. Patrzcie, jaki tu błąd będzie. Patrzcie, tu Tails... A gdzie Tails? Dobra, czekajcie. O, dobra. W takim ujęciu zakończymy tutaj. I zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy w Sonic trzy. Do zobaczenia.